Przyszłość nie wydarza się sama. Trzeba ją zaprojektować. Z odwagą, z precyzją. Polska. Grupa Polmlek. Europejski lider badań, produkcji i eksportu wysokospecjalistycznych, funkcjonalnych, prozdrowotnych proszków mlecznych i serwatkowych. Nowa era badań i produkcji. Superfood i Superfood Factory. Przełom w europejskim mleczarstwie. Projekt badawczo-rozwojowy wart około stu milionów złotych. Pierwsza taka inwestycja w Polsce, jedna z czterech w Europie. Gotowi na kolejny krok mleczarstwa przyszłości? Osiem lat temu zaufaliśmy innowacji. Uruchomiliśmy produkcję W P C i laktozy eksportowanych na cały świat. Rynek potwierdził potrzebę produktów innowacyjnych, prozdrowotnych i wysokotechnologicznych. Dziś przełamujemy kolejną barierę we frakcjonowaniu mleka. Laktoferyna. Białko na wagę złota. Przeciwbakteryjna, przeciwwirusowa, przeciwzapalna. Wzmacnia odporność i wspiera przyswajanie żelaza. Naturalny obrońca organizmu. Nasze badania pokazują, jak uzyskać stabilność i czystość laktoferyny przekraczającą dziewięćdziesiąt osiem procent, najwyższą w Europie. Już dziś wiemy, że pięcioletni program badawczy będzie sukcesem. Pozyskując z mleka ultracenne frakcje, wchodzimy odważnie na rynki medyczne i farmaceutyczne. Wzmacniamy polski eksport produktami szytymi na miarę klientów z całego świata, prozdrowotnymi, nowoczesnymi, ekologicznymi. Suplementy, żywienie niemowląt, kosmetyki, farmaceutyki, medycyna przyszłości wspomagająca procesy immunologiczne. Bo laktoferyna to białko, którego najwięcej jest w mleku matki. To prawdziwy biologiczny multitool, wielofunkcyjna cząsteczka o szerokim spektrum korzyści zdrowotnych. Superfoods, otwartość na badania i współpraca z nauką wzmacniają naszą pozycję na rynkach światowych. Badania nad laktoferyną otworzyły możliwości pozyskiwania kolejnych cennych frakcji mleka. Dzięki innowacjom nie tylko odpowiadamy na wyzwania współczesności, ale je kreujemy. Osiem lat temu wyznaczyliśmy trend, a dziś ponownie przekraczamy granice.